Cześć! Strategia C S R oraz E S G. W latach dwutysięcznych organizacje zaczęły ogłaszać swoje strategie odpowiedzialnego biznesu, które zawierały działania w obszarze środowiskowym oraz społecznym. W zależności od poziomu rozwoju, rozwoju organizacji, albo były to <clears throat> niezorganizowane działania, albo były to konkretne plany rozwoju, plany działań, e, oraz konkretne cele. Dodatkowo w, w międzyczasie instytucje fin-, finansowe, ubezpieczalnie oraz inwestorzy przy podejmowaniu decyzji o inwestyc-, o inwestycjach zaczęli brać pod uwagę nie tylko kwestie finansowe, ale też właśnie kwestie niefinansowe. Tak, e, przeszliśmy do strategii E S G, która w porównaniu do strategii, e, C S R <clears throat> jest bardziej poukładana i bardziej doprecyzowana, ponieważ, e, strategia E S G zawiera konkretne obszary, wyznacza konkretne obszary, w których powinniśmy działać, a także konkretne wskaźniki i mierniki. <clears throat> Te obszary, em, te obszary, mm, są trzy, czyli środowisko, społeczeństwo oraz ład korporacyjny. W obszarze środowisko mamy takie elementy jak przeciwdziałanie zmianom klimatycznym, po drugie adaptacja do zmian klimatycznych, po trzecie woda, po czwarte bioróżnorodność i ekosystemy, po szóste gospodarka obiegu zamkniętego, po siódme zanieczyszczenia. W obszarze społeczeństwo mamy takie elementy jak pracownicy, pracownicy w łańcuchu dostaw, społeczności lokalne, konsumenci i użytkownicy oraz, y, władze publiczne. <clears throat> Ostatni obszar to ład, y, korporacyjny. I tutaj mamy takie zagadnienia jak et-, mm, etyka, organizacja i zarządzanie, komunikacja oraz innowacja. <clears throat> Dodatkowo, e, strategie te zostały wzmocnione w momencie opublikowania przez Unię Europejską konkretnych dyrektyw dotyczących raportowania C S R D. Strategie E S G stały się szczególnie istotne, kiedy zostały opublikowane dyrektywy Unii Europejskiej odnośnie sprawozda-, sprawozdawczości, e, kwestii zrównoważonego rozwoju. W dwa tysiące dwudziestym roku została opublikowana dyrektywa C S R D oraz standardy europejskie raportowania zrównoważonego rozwoju. Czyli kwestia decyzji odnośnie, e, ustalenia strategii E S G nie jest to już tylko dobrowolna decyzja organizacji, jest to konkretny wymóg. I teraz kilka słów odnośnie, mm, tego, w jakim czasie te wymagania będą wdrażane.
Po raz pierwszy w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, za rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, zgodnie z nowymi wymaganiami raportowania, raportować będą organizacje, które do tej pory już raportują kwestie niefinansowe w swoich raportach. Są to organizacje, które są spółkami akcyjnymi, są notowane na giełdzie. W stosunku do tych organizacji już był wcześniej taki wymóg. W Polsce było to około stu trzydziestu organizacji. Teraz w sytuacji, kiedy są nowe wymagania prawne, nowe dyrektywy, trzy i pół tysiąca firm w Polsce będzie zobligowanych do tego, aby raportować kwestie zrównoważonego rozwoju. Kolejny rok, dwa tysiące dwudziesty szósty, za raportowanie za dwa tysiące dwudziesty piąty rok będą już też odpowiedzialne firmy, które zatrudniają powyżej dwustu pięćdziesięciu osób oraz spełniają jedno z następujących kryteriów. Ich obrót jest powyżej czterdziestu milionów euro oraz, ich, oraz lub ich całkowite aktywa są powyżej dwudziestu milionów euro. Następnie w roku dwa tysiące dwudziestym siódmym, za rok dwa tysiące dwudziesty szósty, zobligowane do raportowania będą inne małe i średnie przedsiębiorstwa. Tak, kwestie wdrażania raportowania zrównoważonego rozwoju jest rozłożone w czasie na te trzy lata, dwa tysiące dwudziesty piąty, dwa tysiące dwudziesty szósty oraz dwa tysiące dwudziesty siódmy. Co jest tutaj istotne, że już wiemy o, to, o tym, że <clears throat> te raporty będą podlegały ocenie poprzez niezależnych weryfikatorów. Z drugiej strony też jest podane do informacji, że będzie stworzona specjalna baza i te firmy, które są zobligowane do raportowania kwestii zrównoważonego rozwoju, swoje raporty będą właśnie musiały umieszczać w tych bazach. Kolejnym istotnym zagadnieniem związanym z raportowaniem niefinansowym jest taksonomia. Wynika ona też z rozporządzenia Unii Europejskiej w sprawie ustanowienia ram ułatwiających zrównoważone inwestycje. Dzięki taksonomii inwestorzy ma, będą mieli łatwiej dostępne i porównywalne informacje na temat zrównoważonych działalności przedsiębiorstwa. Podsumowując, rozporządzenie odnośnie taksonomii zawiera zasady, kiedy możemy określić, że dana działalność jest działalnością zrównoważoną środowiskową. Są takie trzy podstawowe kryteria. Pierwsze z nich to działalność, którą oceniamy, którą prowadzimy, wnosi istotny wkład w realizację jednego z sześciu celów środowiskowych. A te cele środowiskowe to łagodzenie zmian klimatu, adaptacja do zmian klimatu, zrównoważone wykorzystanie oraz ochrona zasobów morskich i wodnych, przejście na gospodarkę obiegu zamkniętego oraz zapobieganie zanieczyszczeniom i ich kontrola.
Drugie kryterium to niewyrządzanie poważnych szkód żadnemu z innych celów środowiskowych. Tych, które wymieniłam, tych celów środowiskowych. Czyli z jednej strony pierwsze kryterium mówi o tym, że nasza działalność realizuje jeden z celów środowiskowych. Druga mówi o tym, że nie możemy w żadnym z nich wyrządzać żadnych poważnych szkód. I trzecie kryterium dotyczy minimalnych gwarancji, o których zaraz powiem więcej. Teraz jeszcze kwestia, co raportujemy. Jeżeli mamy działalność zrównoważoną środowiskowo, musimy podawać informacje odnośnie odsetku obrotów z działalności, z usług lub produktów zrównoważonych środowiskowo. Następnie odsetek kapeksu na aktywa i procesy zrównoważone środowiskowo oraz odsetek opeksu związanego z produktami lub usługami zrównoważonymi środowiskowo. I teraz przejdziemy do minimalnych gwarancji, ponieważ zasady, <clears throat> zasady taksonomii są tak skonstruowane, że żeby uznać, że dany produkt, dana usługa, dana działalność jest zrównoważona środowiskowo, musi spełniać te trzy kryteria. Te trzy kryteria. I to trzecie kryterium to są minimalne gwarancje. Minimalne gwarancje, czyli procedury wytyczne O E C D oraz wytyczne O N Z w następujących obszarach. Po pierwsze, prawa człowieka, w tym prawa pracownicze. Po drugie, praktyki korupcyjne. Po trzecie, niezgodności z literą ducha przepisów prawa podatkowego oraz po czwarte, nieuczciwej konkurencji. Teraz jeżeli mamy sytuację, mamy firmę X, która produkuje zrównoważony produkt, biodegradowalne opakowania. Z jednej strony spełnia te dwa kryteria środowiskowe, ponieważ realizuje te sześć celów środowiskowych oraz w żadnym z nich nie wyrządza żadnych poważnych szkód. Ale nie spełnia wymagań podatkowych, prowadzi nieuczciwą konkurencję. To w takiej sytuacji te elementy, te kryteria środowiskowe, te dwa kryteria pierwsze środowiskowe nie będą zaliczone i ta firma nie będzie swojej działalności, swojego produktu, swojej usługi uznać za usługę zrównoważoną środowiskową. Aby uznać usługę za zrównoważoną środowiskowo, muszą być spełnione te trzy kryteria. Trzecie kryterium to właśnie minimalne gwarancje, które dotyczą tych czterech obszarów, niezwiązanych ze środowiskiem, ale z prawami człowieka. Podsumowując cały temat związany z raportem niefinansowym, to co musimy zrobić, to zweryfikować teraz, czy wymagania dyrektywy C S R D dotyczą naszej organizacji, czy nie.
Jeżeli tak, zweryfikować, od kiedy będziemy zobligowani do tego, żeby raportować kwestie niefinansowe oraz zdobyć wiedzę, jak to należy zrobić i jak powinniśmy przygotować organizację. Jeżeli nie podlegamy pod wymagania dyrektywy C S I R D, powinniśmy zweryfikować, czy ta dyrektywa dotyczy naszych klientów. Być może mam, mamy dużych klientów, którzy zatrudniają dwieście pięćdziesiąt osób i już w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, za dwa tysiące dwudziesty piąty rok będą raporta-, raportować kwestie niefinansowe. W takim przypadku musimy być świadomi, że ci klienci prędzej czy później zwrócą się do nas z jakimiś tematami, pytaniami o kwestie środowiskowe, społeczne. Na przykład mogą się zwrócić z zapytaniem, aby podać im informacje odnośnie emisji, emisji do powietrza z transportu naszych produktów do tego klienta, ponieważ będzie to im potrzebne do wyliczenia ich śladu węglowego. Czyli warto być teraz czujnym i uważnym na te kwestie dotyczące raportowania niefinansowego, tych kwestii zrównoważonego rozwoju. Mieć tą świadomość, że może się tak wydarzyć, że w najbliższym czasie <clears throat> nasi klienci będą mieli takie zapytania do nas.